Gdy byłem takim berbeciem, a internet jeszcze nie był na tyle dobrze spopularyzowany, że można było na nim obejrzeć wszystko w dowolnej chwili, to spóźnienie się na swoją ulubioną kreskówkę albo jakiś ulubiony serial było naprawdę smutne, no bo już się z tym nic nie dało zrobić. Spóźniłeś się, no nie ma gdzie teraz tego obejrzeć. I ja teraz tak się poczułem, ponieważ nie zdążyłem jako pierwszy nagrać Amanda the Adventurer. Ale właśnie mój język odmówił posłuszeństwa. Ale najważniejsze jest to, że nie zaspoilerowałem sobie nic i możemy teraz zagrać. Przynajmniej ja mogę zagrać w pełni, że tak powiem, z czystą głową. I dlaczego tak się patrzę na ten ekran? Bo wydaje mi się, że wcześniej Amanda zmieniła na nim twarz. Nie jestem pewny, czy tak było, ale zostawcie łapkę w górę, jeżeli to widzieliście, bo mi się wydaje, że coś... Tak, tak! Było! Było!
Było, było, było!
Kto to widział, zostawia łapę w górę. Zaczynamy grę, ponieważ wyszło nowe demo. Już nie takie nowe, bo się Przemek oczywiście musiał spóźnić, bo miał jakiś wyjazd w tym czasie. Ale mamy kursor na sobie. I strych, ponieważ jesteśmy na strychu, z tego co nam gra powiedziała. I już na start mamy pierwszą kłódkę, która sugeruje nam, że mamy tu jakąś zawartość do otworzenia. To brzmiało jak troszkę nieudana próba rozpoczęcia jakiejś zagadki. Wszystko, co tutaj jest, znając życie, ma znaczenie. Ale jedyna rzecz, którą pewnie będziemy mogli na razie zrobić, to odpalić telewizor. To wszystko wygląda troszkę jak taki mały escape room. Szczególnie, że tutaj mamy kodzik, oczywiście czterocyfrowy, co oznacza, że tak łatwo nie odgadniemy tego, co tam jest, bo nawet jakbyśmy mieli dwie cyfry, to nic nam to nie da. Jest również pierwsza kaseta, którą tutaj widzimy. I telewizor. Da się coś kliknąć tym razem na nim? Chyba nie bardzo, ale... Tak jakby... Nie, to chyba nie brakuje. Tak mi się wydawało, że tutaj brakuje guzika. Bo widzicie, wszędzie są guziki, a tutaj nie ma. Ewidentnie brakuje guzika w tym miejscu. Jeżeli już jakieś teorie macie dotyczące tego, to możecie podrzucać je w komentarzach pod filmem. Chętnie sobie to poczytam. Bo często jest tak, że ja mogę coś przegapić, a tu się okazuje, że widzowie szybko nadrobią straty moje i wtedy razem możemy dotrzeć dalej. Jeszcze jest pianinko. Okej, to pewnie jak zagramy coś odpowiedniego, to to się powinno otworzyć. O ile wszystko da się tutaj ogarnąć w tej grze, bo podejrzewam, że tak nie będzie. O. Nie działa. Czyli tutaj wszystko jest jakby popsute. Aguna, mord i dwójeczka.
To może oznaczać, że czerwony jest drugi. Ale wiecie co, ja tak na razie na ślepo się tym zacząłem zajmować. Moment. Coś musiałem zweryfikować, tak na szybko. Zaczynamy prawdziwą zabawę.
Hi, I'm Amanda.
Cześć, ja jestem Amanda.
And I'm Wooly.
A ja jestem Wooly.
Today we're going to make an apple pie.
Dzisiaj będziemy robili jabłecznik.
My favorite is peach pie.
A moim ulubionym ciastem jest ciasto z brzoskwiniami.
Today we're going to make an apple pie.
Dzisiaj robimy jabłecznik.
First, we need to cut the apples.
Po pierwsze, musimy pociąć jabłka.
Do you know what we can use to cut the apples?
Wiesz może, czego możemy użyć do pocięcia jabłek? Słuchaj, na pewno nie noża od rzeźnika. Przykro mi, Wooly, ale ten twój uśmiech za niedługo zostanie zamieniony w coś odwrotnego. Myślę, że zaczniemy od... Może od miecza?
We can't use that.
Nie możemy użyć miecza? No co ty?
Good job!
Ale możemy użyć noża.
We can use a sharp knife.
Ostrego noża. Widzieliście to przed chwilą?
I don't think we're supposed to do that by ourselves.
Chyba nie powinniśmy tego robić samodzielnie.
It's always good to be brave when you're by yourself.
Ale lepiej być dzielnym.
Look, I'm a pirate.
Jestem piratem. <laughs> Tak.
Ha ha! <laughs>
That doesn't seem safe.
To nie wygląda bezpiecznie.
Okay, Willy, let's cut the apple.
Dobrze, Wooly. Potnijmy jabłka.
That was hard. We have almost everything we need to make our pie.
Mamy prawie wszystko, żeby zrobić nasze ciasto.
We just need some sugar.
Potrzebujemy jeszcze tylko trochę cukru.
Do you know where we keep the sugar?
Czy wiesz, gdzie go mamy?
Is it in the pantry, the refrigerator, or the sink?
Czy w szafeczkach? Lodówce, czy może w zlewie? Ja podejrzewam, że raczej gdzieś tam w pobliżu zlewu by był.
Nope, try again.
Bardziej mnie ciekawi... Kurczę, nie chciałem tego zrobić, bo wiecie, jak człowiek klika czasami bez potrzeby.
Don't you want to help me?
Nie chcesz nam pomóc? Ja bym chciał bardzo, ale...
So, where's the sugar?
Więc gdzie jest cukier? Dobra, zabrała lodówkę. Chciałem zauważyć, że tam były dosyć dziwne znaki, które wyglądały jak jakieś domino, albo może być to kolejna zaszyfrowana wiadomość, tylko musiałem się temu bardziej przyjrzeć.
Great! Let's make a pie!
Zróbmy w takim razie ciasto.
Can you smell the apples and cinnamon?
Czy jesteś w stanie wyczuć zapach jabłek i cynamonu?
Okay, it's time to bake a pie.
Czas zrobić.
First, preheat the oven to 425.
Po pierwsze musimy nagrzać do...
I don't think we should be using the oven by ourselves.
Do ilu? Do 400 stopni?
We should always ask a parent to help.
I'm not sure where they are right now.
Nie wiem, gdzie są rodzice teraz, więc dzisiaj jesteśmy
We're on our own, Willy. First, preheat the oven to 425 degrees.
zdani na siebie. 425 stopni.
Then, put the apples into the pie tin. Now, put it in the oven and bake it for 40 minutes.
Bo ja się do tylu nie nagrzewa. Zaraz wam sprzedam śmieszną historyjkę. Tak, do 40 minut i 400 stopni.
Our pie is ready! I can't wait to eat it.
I nie mogę doczekać się, żeby je zjeść.
What's your favorite kind of pie?
A twoje ciasto, jakie jest ulubione? Trzecie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jakie ciasto może być na cheesecake? Nie, cheesecake na pewno nie będzie. Nie wiem, ale możemy się przyjrzeć tej zagadce po lewej stronie. Tak, na pierwszy rzut oka, jeżeli po lewej stronie byłby klucz, ale klucza domyślam się, że do tej zagadki tutaj tak szybko nie znajdziemy, to ten harcerski, nie, nie harcerski. Był taki szyfr jeden, który mógłby tutaj pasować nam. O to mniej więcej mi chodziło, tylko że widzicie, tam jest trochę więcej kropek, także one mogą co innego oznaczać. Jeżeli byśmy działali na tej zasadzie z tym szyfrem, nie wiem, co byśmy tam mieli. Mielibyśmy trzy litery w jednym tak naprawdę, no a to tak nie za bardzo nam tutaj pomoże. Zresztą nikt nie powiedział, że te litery, które dostaniemy, w jakikolwiek sposób mogłyby pomóc nam w odgadnięciu hasła, bo to może być później ciąg innych liter, które później na przykład będzie trzeba takim szyfrem Cezara ściągnąć i domyślam się, że klucz, bo przede wszystkim potrzebujemy klucza jakiegoś, jak do enigmy, żeby to ogarnąć, no bo żaden szyfr mi poza tym nie wchodzi do głowy. Te inne znaki poza kółkami, no są dosyć średnie, jeżeli chodzi o takie odgadnięcie na szybko, więc jakie ciasto by było dobre? Meat pie? Nie. Meat pie. Nie. <laughs> Jakie ciasto na 6 liter? Sernik elo.
That sounds delicious.
No pewnie, jeszcze bez rodzynek.
Willy, let's have some pie.
Bez rodzynek, mam nadzieję, że jecie sernik, co? I co, da się coś z tym zrobić jeszcze? Czy to tyle? W kuchni. Amanda w kuchni. I cegła. Która nie wygląda raczej na pomocną, ale pomocne może okazać się otwarcie tego i zrobienie ciasta. No i tak naprawdę jedyne co mamy to chyba jabłko. Chyba to tak nie miało zjadź. Czekajcie, tak? No nie! Cyk. Dobra, jest dobrze. Przepraszam za moje umiejętności. To było 425 stopni, ale ile to było minut? 40? I ta historyjka, nie? Znalazłem sobie kiedyś na internecie, na takim śmiesznym portalu, jakiś przepis, nie? Wideo. I mówię, o, to zrobię sobie ciasto. No i chciałem zagrzać mój piekarnik domowy do 400 ponad stopni. Celsjusza chciałem. O! Zostało to zamazane. I teraz nadchodzi właśnie to pytanie. Co teraz?
Hi, I'm Amanda.
And I'm...
We're at a petting zoo.
Czyż to było? Widzieliście to owce w prawej?
That doesn't seem safe.
Czy to jest trailer?
We don't have much time.
Nie mamy zbyt wiele czasu.
Good job.
No teraz to lepiej widać. Ale no z pewnością nie jest to ten typ szyfru, który można odgadnąć w chwilę. To na pewno, to może być nawet autorski szyfr w tym momencie i... O! Jest eject i rewind. Nie będę szperał dzisiaj w plikach gry, bo na pewno już tego jest pełno na necie. O, serek. Tylko że... Moment, dash, dash... Nie, to nic nie znaczy chyba. To jest zresztą od Amandy. Nie. To Amanda wygląda jak szczur trochę. Przez to. Tak mi się wydawało, że to ona jest, a to jest po prostu znak. Wydaje mi się właśnie, że to może być autorski szyfr, który swoje rozwiązanie będzie miał na pewno gdzieś tutaj, tylko nie znalazłem nic, co by podpowiedziało nam na przykład, jaki tutaj jest kod do otwarcia tego. No, z tym będzie na pewno ciężko. Bo tutaj nic nie ma. Tu chyba też nic nie ma w takim przypadku. Tutaj mi się to rzuciło w oczy jeszcze. Ale to nie działa w ogóle chyba. Nie, nie działa. Nic a nic. A da się coś przejrzeć? Musiałbym mieć jakieś cheaty włączone, żeby to dało się ogarnąć. I zobaczyć, co jest w środku. No chyba, że wszystko zacznie działać dopiero jak pierwszą kasetę obejrzymy. No tutaj się nic nie zmieniło, bo myślałem, że też coś się zmieni po konkretnej rozgrywce.
Preheat the oven to 425 degrees. Then put the apples into the pie tin.
Jak się już jedną przejdzie, to się pojawi coś nowego, ale chyba nie.
Now put it in the oven and bake it for 40 minutes.
Jak był kebab z jagnięciną po angielsku.
That sounds delicious.
O! To troszkę inaczej zaczęło wyglądać. Dobra, i czy teraz wszystko zacznie działać? Nie, to nie działa na pewno. Po tej stronie w sumie jeszcze nie byłem. Tu nic takiego, co mogłoby wyglądać na pomoc w sejfie. Tego nie widziałem wcześniej. Ale to jest, wydaje mi się, zamknięte tak samo, bez możliwości otwarcia. No i tak, tu jest godzina ustawiona.
Myślałem, że tutaj będzie kodzik potrzebny, ale też jest to tylko zwykła kłódka. Tego możemy użyć. Ale to jest tylko jedna wskazówka. Więc nie wiem, czy nam to do czegoś się przyda w tym momencie. Nawet jak północ ustawimy czy coś, to na razie to nic nie daje. To w takim razie... Tam jest jeszcze jeden zegar w sumie. A jakbyśmy ten zegar ustawili mniej więcej tak samo, jak tam był ustawiony w filmie. Tylko teraz tak. <clears throat> Na pewno było tak. No nie. W tym momencie uderzył piorun, ale to chyba nie o to chodziło. Nie, no to ta opcja, która mi się wydawała, że była poprawna, dała nam tylko piorun, o ile to nie było coś kompletnie losowego. Upiec chyba też nic nie będziemy mogli. No tak, nic poza pewnie... A może tak? Bo to będzie brzoskwinia, myślicie? Nie, nie dostaliśmy ciasta brzoskwiniowego niestety. Więc to odpada. To myślę, że to raczej nie będzie miało większego znaczenia na ten moment. Jeszcze jest kwestia tego. Niby coś tutaj jest, ale te kolorki są raczej randomowe, mi się wydaje. Jeżeli chodzi o książki, to... O! Są numery! 358, 474, 532, 419, 347, 618, 9, 4, jakieś obrócone 696, 206, 700, ale czy to ma znaczenie? Ale się przestraszyłem przed chwilą tego krzesła. Ono jakoś tak dziwnie wyglądało. O! Sejf ominąłem. Ale coś mi się wydaje, że <laughs> otwarcie tego sejfu nie będzie najprostszą rzeczą. Mamy tutaj te książki, ale... Pytanie, czy ja będę tutaj latał po omacku i się okaże, że tutaj nic się nie pojawi nowego. To będzie troszkę cienko, nie?
We can't use that.
To wiecie, co, spróbuję wszystkie złe odpowiedzi podać.
We can't use that.
We can't use that. Good job! We can use a sharp knife.
Ona sama to wpisała, nie? Ja nie patrzyłem. Co tam Reddit wymyślił na temat Amandy? No to jest to, co widziałem, ale nie zdążyłem zobaczyć drugiej części tego obrazka, czyli faktycznie ona zaatakowała Wooliego w jakiś sposób. No i jest ten kod, o którym wszyscy chyba tutaj już piszą. Spauzuj, włącz piekarnik teraz? No ale skąd on wiedział w ogóle, że to jest coś takiego? Czyli ktoś próbował odgadnąć alfabet cały w tym kodzie, ale nie ma możliwości też spauzowania, ale wiecie, czemu nie ma możliwości, bo tam po prostu przycisku nie ma. To też może być kwestia taka, żeby wyłączyć to, włączyć grę, bo też game pasuje. Jest oven i game mogłoby być równie dobrze. Jakby było game, ale to wtedy by nam się kłóciły, które słowa by nam się kłóciły, bo mamy tutaj, gdyby to było G, A, M, to tutaj też powinno być my, a jeżeli to jest P, A, U, S, E, to tu musi być automatycznie E w takim przypadku, nie? No i ten wykrzyknik, pytanie, czy on ma znaczenie. Normalnie w szyfrach wykrzykniki nie mają znaczenia. Może być silnie, ale wątpię w to na pewno, to nie będzie coś takiego. Wiecie co, no gra będzie na pewno ciekawa, jak wyjdzie w pełnej wersji. Tutaj nie ma wątpliwości. O, i znaleźli nawet przycisk do pauzowania. W takim razie. Czyli on jest tu. W tym sejfie był przycisk do pauzowania, który mógł być użyty. No ale dobra, mam nadzieję, że się spodobało. Widzimy się kolejnym razem, bo na to wychodzi, że ja dobrze to sprawdziłem, bo w przeciwnym wypadku musiałbym siedzieć godzinę i myśleć nad tym, co tutaj mogłoby być. A tak naprawdę okazuje się, że nic. Nic nie dałoby się odkryć bez Unity Explorera, którego nie mam nawet na kompie. To widzimy się kolejnym razem. Dajcie znać łapą w górę, czy w komentarzach, czy czekacie na pełną wersję. Do zobaczenia i cześć.